Jedziemy po kolejny samochód.
To jest te nowe cacko BMW.
Ponad 5-metrowa limuzyna.
Zobacz, Damian.
Kurczę.
Dobra, to już jest nasze. Wyciągamy siedzenie kierowcy. Będę musiał ten tył rozebrać. Już się cieszę.
Biorę się za ten zderzak.
Ciężki on jest. 5 minut roboty.
Amortyzator nie ma powietrza, więc amortyzator jest na pewno uszkodzony. Amortyzator jest wkręcany od góry, z wnętrza samochodu.
Coraz bliżej, aby dojść do trzech śrubek od amortyzatora. Wielki moment. Dotarliśmy. Mamy dostęp, aby odkręcić amortyzator. Montujemy amortyzator.
Wszystko już skręcone, góra złapana, wiadomo, szybka robota.
Rozbieram drzwi. Dobra, dobra, dobra.
Nie ma sensu chyba drzwi zakładać przed wyjazdem do blacharza, bo tu wszystko jest przecież do robienia. Tak sobie zacząłem powoli już demontować. Obudowa od klamki jest złamana.
Udało się wytargać klamkę? Słuchaj, ty to zrobiłeś, ogarniesz, to tamte drzwi ja ci zostawiam, dobra?
Klamka założona, w kartonie mam resztę elementów.
Wymieniamy to i próbujemy, zobaczymy, czy uda się odpalić.
Nie lubi. Widzowie, jadę pozałatwiać parę spraw. Dogadałem z lakiernikiem temat przedniego zderzaka do BMki. Miałem zacząć przekładać już, przezbrajać, no ale <laughs> zadzwoniłem, dobrze zadzwoniłem do lakiernika. Powiedział mi, żebym absolutnie nic tam nie ruszał i zawiózł najpierw do malowania, więc taka misja przede mną. Mamy ten nasz zderzaczek, jeszcze stoi na dworzu, ale wiem, że dzisiaj już wjeżdża do komory, będzie szykowany najpierw, później malowany. Bardzo mnie to cieszy, będzie można go przezbrajać i zakładać, wiadomo. A ja co? Lecę dalej na bazę.
5 hours later.
No i widzowie, szybka wieczorna aktualizacja. Szybko się robi ciemno, niestety. Dostałem na szybko termin do tapicera. Wrzuciłem fotel, jest w bagażniku i pędzę do tapicera, bo mam być przed 17. Mam jeszcze jakieś pół godzinki drogi. Mam również poduchy, wszystko jest i wiem, że tapicer się tym zajmie. Był plan, jak wiecie, żeby samemu to zrobić, to miał rozbierać i wymienić poduchy, ale uznaliśmy, że no nie ma sensu, no bo tak, rozebrałby, zmienił poduszki i tyle. <laughs> Poskładałby, a tapicer musiałby i tak na nowo to otwierać. A znowu nie wiemy, jak dokładnie ten tapicer będzie to robił, bo może być, że on po prostu tutaj co jest rozprute. Nawet nie będzie fotela rozkładał, tylko tędy dojdzie. Więc postanowiliśmy zawieźć to jemu, a jeszcze jak się zwolnił termin, no to nie ma się co zastanawiać. Ja pędzę, zimno się robi, więc wpakuję się do auta i lecę. No i widzowie, czas na folię. Jak wiecie, całe autko jest pięknie oklejone PPF-em. Folia jest fajna, taka dość gruba i na pewno super chroni przed kamyczkami, jakimiś obtarciami, innymi <clears throat> drobnymi ustrojstwami, ale niestety chroni również przed nowym lakierem. A jak wiecie, trochę elementów do malowania tutaj mamy. No i padło niestety na mnie. <laughs> Domin pojechał parę rzeczy ogarnąć. Pojechał również do serwisu, ale nie do BMki. Ja w tym czasie biorę się. Mieliśmy na pewno sporo podpowiedzi od Was, jak to można zrobić, jakąś parownicą, powietrzem, żeby tam powietrze pod ciśnieniem, pod spód, pod folię jakoś tam prysnąć i tak dalej. Ja zacznę tak dość standardowo do palarki, bo mam ją pod ręką. No kompresor powietrza również, ale zacznę od słupków. Tutaj raczej powietrzem za dużo nie zrobimy, więc biorę opalarkę, Spróbuję troszkę to wszystko ponagrzewać. Pamiętam, jak walczyliśmy z folią na GT4. Kto oglądał, to wie, że przyjechała szara, wyjechała żółta. I mam nadzieję, że tutaj ta folia lepiej będzie schodziła, no bo tam troszkę się rwała i tak dalej. No tu pod palcem czuć, że jest rzeczywiście grubiej, więc liczę na to, że i odejdzie troszkę fajniej. Co z tego będzie? Przekonamy się razem. Próbowałem tym drugim sposobem to ogarnąć. Wsadzić tutaj tą lancę ze sprężonym powietrzem. Na tych wszystkich filmikach fajnie to wygląda. Wkładasz, zaciskasz, dmuchasz i robi się wielki balon. No niestety nie u nas. Nie poszło mi to wcale. Delikatnie coś tutaj się tylko ruszyło, ale nie wiem, czy ten klej jest po prostu mocniejszy, czy nie wiem, ciśnienie zbyt małe, ale no na pewno to nie zadziałało, więc tradycyjnie lecę dalej. Jak widzieliście, no kawałek auta już zrobiłem i w sumie naprawdę ta folia jest bardzo fajna, bo czuć, że ona jest gruba i rzeczywiście taka jest. Dużo lepiej się ściąga niż ta kolorowa, niż ta szara z GT4, więc nie będę kombinował, podgrzewam i ściągam dalej. Zaraz ten błotnik będzie skończony, zderzaka na szczęście nie muszę ruszać, więc lecimy z tym. Tylne drzwi, no i powoli można przechodzić na drugą stronę. A może drugą stronę kto inny zrobi? Co się będę męczył sam, nie? Widzowie, udało się. Mamy tutaj tej tylnej ćwiary już zdjęte. Tak samo cały tutaj słupek. Też udało się tą folię zdjąć. No i tak, na pewno było widać na niej sporo jakichś tam rys, więc uchroniła, ale niestety nie wszystko. Zobaczcie tutaj niestety, ale było na tyle głęboko, że widzimy rysy i nawet tu pod palcem czuć. Tu jest chyba delikatnie wgniecione, zagniecione też, więc no nie trzeba delikatnie, to blacharz musiał spoterkiem wyprostować. No ale i tak, tylne drzwi do malowania, więc to będzie malowane, więc to od razu będzie zrobione. Co również, mówię, no było tutaj parę rys i to wszystko ładnie zeszło. Tutaj również, zobaczcie, są takie głębokie rysy, aż jest odpryśnięty lakier. No niestety też ślady zostały. No i oczywiście tutaj z przodu, o co nam najbardziej chodziło, no to tu nie było możliwości. Tu jest wgniota, jest aż do gołej blachy zerwane, więc no niestety to też jest do naprawy. Ale tak wam powiem szczerze, że patrząc tak realnie, naprawdę folia dużo pomaga i jak ktoś ma fajny, świeży lakier, to naprawdę warto założyć, bo powiem wam, że jak ściągałem, widać było też różne zarysowania obok i pod folią było naprawdę bardzo ładnie. Bardzo ciekawe rozwiązanie i rzeczywiście działa. W moim przypadku działa negatywnie, bo jadę dalej. Jeden plus dla mnie na pewno, kolorowa folia jest wszędzie dojechana aż tam za rogi. Tak jak mówię, kto oglądał odcinki z GT4, To pamięta. Wszędzie było pochowane tutaj pod spód, pod uszczelki, tak samo z tyłu. Również musieliśmy ściągać i zderzak, i lampy, żeby się tej folii pozbyć. O tyle PPF widzę, że jest jechany tylko i wyłącznie do brzegów, więc nie ma tego problemu, że trzeba aż go tak mocno wszędzie wyrywać. Górą było fajnie, schowane pod uszczelkę rzeczywiście, ale już przy łączeniu na przykład błotnika i zderzaka było do krawędzi, więc też nie trzeba było wyrywać z pomiędzy i też ułatwia to pracę, powiedzmy, przy ściąganiu. Tutaj widzę jest podobnie, tu jest, o, powiedzmy tak, z przodu. Tutaj mamy delikatnie wjechane pod uszczelkę, ale reszta drzwi, no też wiadomo, tutaj mamy ściągnięte wszystkie listwy zgarniające, ale tak samo tutaj jest tylko delikatnie zajechane za krawędź, więc to powinno w miarę pójść. Zaraz zobaczymy. O, i właśnie, jedna rzecz. Tutaj myślę, że też będzie widać te wszystkie rysy. Widać? Nie widać. Nie widać, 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 nie widać.
Robi wrażenie, co? A tak.
Teraz będzie widać. Widać tutaj wszystko. Jest tak dość mocno porysowane i zaraz zrobimy przed po. Czy rzeczywiście jest taka różnica i czy nam to uchroniło. Więc widzimy się, jak już ściągnę i wtedy Wam pokażę, jak to wygląda. No i widzowie, jak mówiłem, pokażę Wam teraz efekt po. Myślę, że 90% tych rys zeszło. Zostały takie o drobne miejsca, ale wydaje mi się, że to by było do spolerowania nawet. Tutaj, no tu niestety się nie udało. Co zauważyłem? Tu w miejscu, gdzie te drzwi były tak mocniej przyciśnięte, widać, że tutaj coś szorowało po nich. Dużo mocniej się ta folia przykleiła i nawet zostało trochę kleju, ale zaraz weźmiemy spray tam naklei na taśmy, co jest, to się to zmyje raz, dwa. Co wyszło dodatkowo? No powiem Wam, że niestety folia nie chroni przed wgnieceniami i teraz jak folia jest zdjęta, niestety widać, jest tutaj delikatnie wgniotka i tutaj również jest dołeczek. Niestety tego nie było widać. Tam na górze no jeszcze było coś tam trochę widać, że chyba coś jest, ale ogólnie folia dobrze to zamaskowała. Niestety teraz widać, że są 2 czy 3 miejsca dodatkowo do naprawy, bo sam róg dolny jest do prostowania. Myśleliśmy, że tylko to, ale widzę, że również doszły jakieś 3 dodatkowe punkty. No mam nadzieję, że blacharz nie będzie za bardzo na mnie krzyczał, bo był oglądał i też o tylnych drzwiach tak naprawdę powiedziałem mu tylko o tym narożniku. Ładnie się uśmiechnę to. Może nie będzie tak źle. No co, zobaczymy z drugiej strony. Za drugą stronę zaraz się będzie brał Domin, więc zobaczymy, jak wygląda druga strona pod folią, czy tamte drzwi wyglądają lepiej, ale to już wam zaprezentuję.
Damian, to co, czemu tą stronę? To ja mam robić tą stronę?
No tak jak wspominałem, zaszczyt ten cię spotkał. Możesz zrobić tą łatwiejszą stronę.
Tą zepsutą.
No łatwiejszą, tu masz, zobacz ile ci odchodzi. To praktycznie samo zejdzie.
Mi tu coś tu nie pasi, że ty mi dajesz tą stronę.
Elegancko jest.
Zaraz się okaże, że coś tu jest jakiś myk i dlatego ja to robię.
Zobacz, ale zobacz, tu masz już oderwane, widzisz? Tyle ci odchodzi roboty. A nie, jednak nie. Nieważne, nieważne. Na pewno nie będziesz miał więcej.
Nie. Aha.
Klapka od paliwa, odchodzi ci kawałek rantu i w ogóle, więc
Patent na podgrzewanie, tak?
patent na podgrzewanie, panie to.
Bo z tym powietrzem jednak to nie przy tej folii.
Można sobie najwyżej twarz, jak się spocisz.
Fryzury.
<laughs>
Dobra, to jak coś będę wołał, tak? Albo rzucę i powiem, że ty masz dokończyć.
Jak coś, to mnie nie ma. Na razie.
Aha, no albo tak. Dobra, ale to jest mój patent.
<laughs>
Bez podgrzewania schodzi. Nie jest źle. Można tak o, w niektórych miejscach trochę jest nie halo, ale tak jest dobrze. No i folia zerwana. Jak widzieliście, na drzwiach musiałem troszkę podgrzewać, ale szybka robota, no nie wiem, pół godzinki i zrobione. Nie wiem, co tam Damian marudził, że coś nie halo.
Jeszcze klapka od paliwa.
A klapka jeszcze? Dobra, co zrobię?
To masz 30 sekund.
Poczekaj, czekaj, muszę tu gdzieś zacząć. Ja sobie podgrzeję. Panie, to profesjonalna sprawa jest. Tutaj pracują profesjonaliści. Trzeba chociaż udawać, że wiesz, co się robi. <laughs> No i mam, uwaga. Klapka nawet nie jest zaciągnięta za rant, tylko do rantu.
No prawie.
Pięknie. Wyglądasz, że myślisz, tak? <laughs> Damian, już wiesz, co zrobić?
Odpalić i jechać.
No to dawaj.
Nie wiem, czy już możemy. Jeszcze nie. Meanwhile. Ja w międzyczasie poskładałem już drzwi do końca, więc możemy je montować. Od razu będziemy mieli to z głowy, bo musimy popodpinać wszystko. Liczymy, że może coś więcej uda nam się wtedy z autem zdziałać. Jak pamiętacie, leży na ziemi i jest komunikat, żeby zamknąć drzwi, więc...
I problem może być. I nie wierzył nam, jak mu powiedzieliśmy, że są zamknięte.
Nie ufa nam Fiat 1.
To dlatego
Ale nie psuj, co ty.
Ja mam celować? Nie, ty poceluj. Ale tak nie puszczę tych drzwi, panie, one nie są takie leciutkie.
Umiałem mierzyć, celować, co ty?
To nie Deutico.
Nie? Oszukali mnie. Dobra.
Dobra, to ja idę. Masz śruby?
Nie wiem.
A to te pudełko specjalne, tak? W kieszeni.
Pudełko specjalne. 3 tygodnie w kieszeni, niezgubione, widziałeś? Dobra, do góry nie poleci.
Już będzie na ciebie.
A jak zawsze. <laughs>
No jak, Artek, co tam zrobiłeś?
No na tym etapie jest tak, że wóz nie kręci. Za to jest odpowiedzialny taki element, który odcina zasilanie, które puszcza jakby sygnał na rozrusznik. Oprócz tego trzeba wyłączyć, może nie wyłączyć, wykasować sygnał wypadku, bo on uniemożliwia jakby odpalenie samochodu. Więc to zrobiliśmy, będziemy próbować.
No to dobra, trzymamy kciuki. Damian? A, panie. Co? Próbujemy czy nie próbujemy? O!
Odstrzała! Oj, te V8. Pięknie brzmi.
Nie mamy zasilania 48 V jeszcze i najprawdopodobniej w baterii 48V jest też zapisany sygnał wypadku. No i tutaj będzie troszeczkę trudniej, bo trzeba najprawdopodobniej tą baterię wymienić bądź rozebrać i też wyresetować sygnał. Ale tym się zajmiemy kiedy indziej.
O nie, no kurczę. To jeszcze nie wyjeżdżamy chyba, Damian.
Panie, ja tu bieg wrzucam i jadę, mnie tam reszta mało interesuje.
Zobacz, czy podnosi.
Tymczasowo niedostępny. Zmiana poziomu
I jak się nazywa ten układ tam?
niedostępny. No nie no, nic tu nie mamy niestety. Czwarta pokrywa silnika, czy to może napływać na podnoszenie? Trzeba maskę zamknąć, wtedy mógłbym wciskać.
I trochę błędów jest jeszcze. Zaraz nam czat GPT podpowie.
No i co? Autko odpaliło, prądu nie mamy. Z tym troszkę będzie jednak większy problem, ale się okazało, że z zawieszeniem wcale nie jest mniejszy, no bo nie widzimy modułu od zawieszenia. A raczej bez modułu i bez możliwości jego ustawiania to nie podniesiemy.
No i tu mamy taki błąd. Niestety tego nie ogarniemy, przynajmniej na razie.
Jak to?
<laughs> Trzeba wyciągnąć baterię i jakby wyedytować oprogramowanie tej baterii, żeby nie widziało, że był zapisany sygnał wypadku. Wtedy będziemy mieli zasilanie 48 V, którego nie mamy. Przez to nie ładuje baterii 12V tutaj. Dopiero jak to się zrobi, będzie wszystko, miejmy nadzieję, działać.
<laughs> Też dopiero wtedy go wypoziomujemy, tak? Teraz
Najprawdopodobniej, no nie wiemy tego, bo jest na początku było 290 błędów zapisanych tutaj w układzie. Teraz jest 48, czyli dosyć parę.
już można jeździć. 48.
Także dopiero jak zrobi się tą baterię, będzie wszystko wiadomo, co dalej.
Mhm. Prawdopodobnie musimy ją wykręcić i będzie trzeba tam się jakoś dostać do niej.
Spróbujemy.
Jak coś będzie na ciebie, Artek.
Może się nie zapali. <laughs>
To już u ciebie. Widzowie, dostaliśmy informację od Mariusza, zresztą kolejny raz, także dzięki Mariusz. Dostaliśmy informację z serwisu, w jaki sposób oni pompują amortyzatory. Sprawdzimy, czy u nas się to uda zrobić, bo cały czas jest problem z tą baterią 48V. Zobaczymy, czy ta procedura zadziała, jeżeli ta bateria jest według samochodu uszkodzona, tak? W sumie nie uszkodzona, ale jest wyłączona po wypadku. Ale dostaliśmy instrukcję. Wygląda to tak, że przytrzymujemy przycisk we wnętrzu od podnoszenia. Trzymamy go między 3 a 10 sekund. Wtedy auto powinno jakby się wzbudzić. Odpalamy go i powinno się napompować. Czy się nam to uda? Zaraz się przekonam. Prąd podłączony, maska niezamknięta. Moment, chwila. Drzwi mamy pozamykane. Włączamy sobie stoper. Zapłon mamy. Coś się dzieje. Patrzcie, idzie.
O, kompresor się wyłączył. Mamy sukces. Myślałem, że może się nie udać, ale się udało i to znaczy tyle, że nawet bez tej baterii 48V jesteśmy w stanie wyjechać, bo jak auto, wiecie, odpala, biegi przerzuca i nawet takie krótkie przejażdżki na tej baterii 12V, jak się naładuje do pełna, wystarczy, tak? Żeby wjechać na lawetę, z lawety zjechać u blacharza, wjechać na ramę, jesteśmy uratowani. No i jeszcze raz podziękowania dla Mariusza, że nam to podesłał, bo plany były, żeby zrobić to ręcznie, żeby się wkręcić bezpośrednio w amor i po prostu z zewnątrz powietrze podać, ale nie musimy kombinować, także dzięki bardzo. Dojechały nam, widzowie, kolejne części, może nie jakoś spektakularnie dużo, na szczęście już coraz mniej nam potrzeba. Przyjechało to wszystko z Litwy, jedną paczką od jednego sprzedającego, no jak wiecie, bardzo dużo części tam bierzemy i w zasadzie wszystko bierzemy od jednego sprzedającego. No i dzięki temu też mogliśmy liczyć na fajny rabat, bo za dwa lusterka plus ślizg plus tutaj ten plastik ozdobny zapłaciliśmy 3,5 tysiąca złotych. W Polsce za tą cenę nie wiem, czy byśmy kupili same lusterka dwa, bo te lusterka są z kamerą na chyba tam 10 pinów i tak dalej, więc są dość drogie.
Stali klienci jesteśmy.
Stali klienci, wiadomo, no tak naprawdę od dłuższego czasu już bierzemy. Jeszcze do projektów w sumie zanim mieliśmy YouTube'a, więc już bardzo długo, ale mówię, udało się, 3,5 tysiąca złotych, bardzo dobry zakup.
Dokładnie. Słuchaj, Damian, udało ci się, podniosła się, no myślę, że trzeba wyjechać, zobaczyć, jak się zachowuje siódema w wersji safari. Mały problem, nie ma siedzenia.
No popatrz, ja sobie też dałem radę bez siedzenia, no.
No tak, ale wiesz, czy nie dosięgałeś nawet do kierownicy, poczekaj, ja muszę coś widzieć. No.
O panie, taki fotel.
Będzie, jak indywidual to indywidual, nie? Nie będzie podłączona ten, siedzenie elektryczne. Czekaj, zobaczymy, czy to wystarczy. Lepiej niż oryginał.
Ja przez przednią szybę jak się prezentuje.
Jedziemy, ale to chyba pierw wypniemy, nie? Bo wyfrunie nam. Wsiadamy. Bateria naładowana, panie?
A może bym podłączył najpierw, wiesz?
Podłącz baterię pierw. Maskę dobrze zamknij.
Dobra, tam się przejmujesz. Kluczyk masz?
Nie. A, kluczyk. Dobra, odpalamy.
Pojechali. Pasy niezapięte mamy.
Startujemy, panie.
Startuję, bo mi szyby mi parują.
O, hamulce są.
<laughs> Ale to nie wozi.
Panie, czekaj, zimny łokieć musi być.
No rzeczywiście zimny, dosłownie.
Będzie. Panie, jak to się wyłącza antypoślizg? W końcu to BMA.
No jak to ja? Bezpiecznik trzeba wyjąć.
Aha, dobra, lecę. Wersja safari, ale zajebista.
Panie, coś klima za mocno ustawiona jest. <laughs> Trochę mrozi.
Mrozi! Czyli wszystko jest prawidłowo. Nie wiem, czy to tak dziwnie wygląda z boku, ale jakby tył żył swoim życiem, wiesz?
Oś skrętna jest, nie?
Jest.
Aha.
Tylko nie wiem.
Może banan jest.
Jakby jednak przód za tyłem niekoniecznie szedł, ale...
To nie nasze zadanie miało być. My naprawiamy przód. Siadaj pan. Żeby nie było. Zimny łokieć, aż boli. Jedzie jakoś tam, bo o. Jedzie.
Fajnie, na zimówki mamy, co ty?
Się drzwi otworzyły.
O nie, ale jest awaria wspomagania parkowania.
Panie, depnę trochę, uwaga.
Nie możesz się zatrzymywać. Ja tu przyjąłem zimowy outfit, żeby nie było, bo mi chyba zęby zamarzają. To jest jednak siódema, nie? Tutaj czuć zapach świeżego powietrza, nawet jak się jedzie.
Kurwa.
Nie, nie, nie kradziony, co pan?
Próbna jazda to próbna jazda. Wszystko się świeci, ale jeździ maszyna. Kamera też działa. Wszędzie jakieś wykrzykniki, ale jest okej. No jak tam? Będzie coś z tego? Aha, proszę, nie trzaskać. To w sumie moje też mogliśmy otworzyć.
To za trzymaj, blisko masz.
Ej, ty jesteś, dobra. Systemy działają, panie! Panie, powiedz na szybko, jak tu się wyłącza to, a nie?
Zawsze był jakiś przycisk, nie? Tak jak mówisz, trzeba było przytrzymać BMC i się wyłączało. Powiem ci, że z tyłu ładnie się wszystko skręca, tak jak być powinno.
Ustawienia systemu, live vehicle, no nie ma, panie, nie ma tutaj, nie wiem gdzie to jest. Telefon, urządzenie, ustawienie jazdy, status pojazdu, poziom oleju silnikowego ok. No. Check control 20, no jest ok.
Check control tylko 20. Także luz.
Teraz tak na szybkiego, zaraz się będą z nas znowu wszyscy śmiali. Jak się wyłącza w siódemie antypoślizg? O, trochę błota naleciało. Wyczyścimy. <laughs> Zgasić go na razie?
Zgaś, może odpali.
Nie strasz mnie.
No zobaczymy, no ja wiem ile prądu jest. A tam nie masz czasem? Na środku jest jakiś, co tam jest?
Co?
O, tam, my moc.
Panie, kurczę, dobry jesteś. No to sport na pewno.
O, a usiadł.
Usiadł, o jest, napęd sport.
No. Tylko wiesz, że to wszystko zabiera prądu, nie? Nie, żebym cię gonił, nie?
Tak.
Ale wiesz.
Nie, dynamika jazdy. DSC off, jest, panie. Nagrałeś? Nagrałeś.
Mamy to.
Mamy to, dobra. Próbujemy. Odpali? Panie, to siódema.
Fajnie, chłowa.
Próbujemy.
Lalunia.
Kręci się! Aż fotel mi się przesunął, ale jest dobrze.
Czyli co? Jazda testowa zdana, można składać dalej.
Składać dalej i wracamy, póki bateria nie pada, żebyśmy z buta nie wracali.
Dobra, czyli wychodzi na to, że zawieszenie mamy złożone dobrze, napęd złożony jest dobrze, a z zewnątrz to w zasadzie tylko zbędne bajery, więc...
To jest wersja light. Dobra, tutaj musimy uważać, bo błoto, żeby nam trochę nie naleciało do środka.
Delikatnie, panie, to jest siódema, tu się dostojnie jeździ, a nie bączki pod Lidlem się kręci, co ty?
A, nie. Ale biegi ładnie zmienia, płynnie, tak, sport. Zobaczymy na reakcję pana, jak zobaczy taki pojazd. Co tu się dzieje.
A może my jesteśmy w kamuflażu i nas nie zauważy wcale.
O, patrz, patrz.
Pan się bał odwrócić głowę.
Tak, bo się spojrzeć na nas.
Ja nic nie wiedziałem.
Panie, kupuję. Próbna jazda zrobiona, biorę panie.
Wróciliśmy.
Udało się.
<laughs> Dojechaliśmy.
Bateria nie padła, udało się, nie musieliśmy z buta wracać.
My nie zamarzliśmy, jest dobrze. No może ciepło nie było,
Łokieć, bardzo zimny łokieć był. Bardzo zimny łokieć, ale dała radę.
ale ochrzczono, no.
No kurczę.
Po naprawie, wiadomo.
Tak, kręci się, kręci się.
Jak widzieliście, odpala, jeździ, więc 3/4 sukcesu <laughs> za nami w zasadzie.
Nie ładuje, ale jeździ.
Ale jeździ i w sumie potwierdziliśmy tylko, że w samochodzie jest tak wiele zbędnych rzeczy, bo jak widzicie, połowy rzeczy nie ma, a to co najważniejsze jest, czyli jeździ, działa.
Dokładnie. Także zrobiliśmy polski durability test.
Więc ze swoich samochodów wyciągajcie wszystko, co jest zbędne, wyrzućcie i po prostu jeździcie.
Spalanie będzie lepsze, mniej prądu zużyje też.
<laughs> Tak. Podsumowując, mamy mechanicznie to zrobione. Auto teraz czeka na wyjazd do blacharza. Nie zobaczycie tego w tym odcinku, bo niestety auto będzie dopiero w przyszłym tygodniu wyjeżdżało. No więc zobaczycie to dopiero przy następnym odcinku z BM-ką. Kiedy to będzie, zobaczymy, no bo niestety, jak widzieliście, no sporo jest roboty takiej blacharskiej i lakierniczej, więc liczymy, że no przynajmniej na kilka tygodni z BM-ką się pożegnaliśmy.
BMK zdała test, czekamy na dalsze pracy od blacharza i lakiernika.
Będziemy pewnie Was informować gdzieś tam przez Instagrama, więc obserwujcie, bo czasami zdjęcia się pojawiają szybciej niż filmy na YouTubie, więc.
Tak. Dokładnie.
Widzowie, koniec roku zbliża się wielkimi krokami, zresztą jak sami widzicie, dla nas koniec roku jest również czymś ważnym, bo wtedy przypada również rok czasu istnienia kanału. Chcielibyśmy w jakiś sposób podziękować Wam za to, że jesteście i dla tych, co są krótko, dla tych, co są od początku i dlatego chcieliśmy przygotować dla Was mały konkurs.
Na czym konkurs polega? Pod tym odcinkiem dajcie fajny jakiś super komentarz. My jako komisja wybierzemy 10 najlepszych.
Będziemy oceniać Waszą kreatywność.
Dokładnie. I 10 najlepszych komentarzy wybierzemy i 10 osób coś wygra. Co to będzie? Pewne gadżety, jakieś może upominki z byłych projektów,
Na pewno będzie koszulka, na pewno będą nasze naklejki.
koszulka, tak. Tak.
No i właśnie do każdego takiego naszego prezentu chcemy wysłać małą niespodziankę.
Niespodzianka jakaś, tak. Niespodzianka.
Może nie jest jakaś bardzo wartościowa, ale może akurat ktoś sobie to zostawi gdzieś w ramce, bo to będzie Coś z naszych właśnie projektów. Czy to będzie G-klasa, czy będzie Topielec, czy GT4, czy może coś bieżącego.
Porsche.
Nie wiemy. Wy też nie będziecie wiedzieć do czasu, aż nie rozpakujecie paczki.
Czyli tak, fajny komentarz, zasubskrybowanie kanału i obserwowanie na Instagramie. To są warunki, tak, Damian?
Tak, mamy te trzy warunki, żeby wziąć udział w konkursie.
Dokładnie. Wyniki ogłosimy 28 grudnia.
O godzinie 12 będzie odcinek i tam tuż po świętach powiemy, kto wygrał, kto według nas napisał najlepiej i spełnił te nasze warunki.
W niedzielę.
Także wtedy 28 grudnia będziecie wszystko wiedzieli.
Regulamin konkursu macie pod filmikiem, jak ktoś chce sobie dokładnie przeczytać oczywiście. Zapraszamy. My działamy dalej. Co będzie za tydzień, Damian? Sami nie wiemy.
Wiemy tyle samo co i wy, robimy co możemy, żeby co tydzień był odcinek i czasami naprawdę są to jakieś trudności. Jeszcze sąsiadom nie podbieramy samochodów i nie rozbijamy, żeby było co naprawić, więc jest nieźle.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, bo w razie czego to tak możemy zrobić, ale no cóż.
Jeszcze.
Czy Bentley będzie za tydzień? Nie wiemy. Jak wiecie, jesteście prawie cały czas na bieżąco. Także niespodzianka dla nas też. Pamiętajcie, podbitki te tutaj, tak, komentarze na bok i podbijacie, subskrybujecie, łapka, dzwonki.
<laughs> Łapka. Tak, i co tam jeszcze, nie wiem.
<laughs> Co tam jeszcze? Wszystko, no. No co?
<laughs> Więc widzimy się za tydzień.
Widzimy się za tydzień.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.